Cześć, mam na imię Mikołaj, witajcie w Warband T V już w naszej szóstej odsłonie subiektywnego przeglądu bitewniakowego. Także jeżeli macie jakieś propozycje, jeżeli chcielibyście, żebyśmy w kolejnych odcinkach skupili się na czymś innym, na innych producentach, zwrócili na nich uwagę, może jakiś temat dogłębniej poruszyli, dajcie nam proszę znać w komentarzach. Zawsze wszelkie jakieś informacje dotyczące tego, jak wykonujemy, e, dla Was przegląd, jest dla nas pomocny. A w tym przeglądzie oczywiście zaglądamy na stronę Warhammer Community, zobaczymy, co Games Workshop przygotował dla nas. Ponieważ w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przynajmniej na tą chwilę, ze względu na COVID i Brexit, G W zdecydowało się, że premiery są co dwa tygodnie w sobotę, a nie co tydzień, jak to miało dotychczas miejsce, powoduje, że co drugi tydzień jest nieco spokojniejszy i nie ma tak dużo informacji o samych jednostkach. Na Warhammer Community skupiałem się wówczas na fluffie, skupiałem się wówczas, e, powiedzmy na informacjach, e, z kodeksów, o jakichś nowościach, sneak peekach, tego typu rzeczach. Także wtedy mamy trochę mniej do omówienia, ale zawsze coś ciekawego się znajdzie. Następnie zajrzymy na stronę Osprey Publishing i zobaczymy, jakie gry już wydali, zaraz je wydadzą oraz co zapowiedzieli. Spojrzymy też na Frostgrave'a drugą edycję i s-, e, przyjrzymy się tematowi, jak wygląda kwestia suplementów z pierwszej edycji do drugiej edycji, czy można z nich korzystać. A na sam koniec zajrzymy na stronę Great Escape Games i pokażemy Wam trochę więcej, e, produktów od tego producenta. Jeżeli nie mieliście okazji, jeżeli się nie spotkaliście z Great Escape Games, to fajny moment, żeby rzucić okiem na tego producenta i zobaczyć, co ciekawego oni mają w swojej ofercie. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Okej, to rzucamy się w takim razie wprost na Warhammer Community i patrzymy, co tam ciekawego. Najpierw sneak peek na Drukhari, a mianowicie Drukhari otrzymają nowe pudełka i jest zapowiedziane, że już niedługo, nie wiemy dokładnie kiedy, pojawi się kodeks, a nowe pudełka będą się prezentować w ten sposób i stare jednostki będą powoli przepakowywane, tak by były gotowe, gdy w momencie, gdy się pojawi kodeks, żeby już były w nowych pudełkach. Jeżeli jesteście graczami Drukhari, to przyglądajcie się Warhammer Community i śledźcie, co tam ciekawego i nowego, bo być może niedługo będziemy wiedzieć coś więcej o kodeksie. Blood Bowl. E, trochę więcej informacji o Blood Bowlu, skupienie tutaj na Black Orcsach i Imperial Nobility. Są to dwie frakcje, które były w starterze teraz do najnowszej edycji. Także jeżeli macie starter, jeżeli zastanawiacie się nad starterem, to być może warto, żebyście zajrzeli do nowego Spike'a. Spike to jest magazyn poświęcony Blood Bowlowi, a w nim, poza standardowymi artykułami, które występują u nich zawsze, pojawiają się, pojawiła się nowość, a mianowicie w tym egzemplarzu, w tym tutaj wydaniu jest The Empire's Finest i Bash 'em and Smash 'em, czyli dwa dodatki wewnątrz znajdują się, gdzie mamy trochę więcej o głównych, bo, głównych postaciach każdej z drużyny, ogólnie o profilu drużyny, playbook dla każdej drużyny, trochę właśnie o strategii, taktyce, także jeżeli gracie, zastanawiacie się, czy grać tak jedną z tych drużyn, to być może warto, żebyście właśnie zajrzeli sobie do nowego Spike'a i zobaczyli, co tam ciekawego dla Was jest. Także zainteresowanych odsyłam do F L G S-ów, by sobie rezerwowali. My lecimy dalej i przyglądamy się Glutosowi, tak? To jest jedna z nowych jednostek, która została zaprezentowana, a jest to związane z tym, iż w tą sobotę jest premiera e, Hedonites of Slaanesh Battle Tome i figurek, między innymi właśnie tego maga, który podąża przez świat razem ze swoją świtą. Proszę bardzo, tak prezentuje się ta figurka, czyli mamy dwa zmutowane tutaj, dwie zmutowane silne postaci ciągnące naszego głównego bohatera. Mamy, zresztą są one tutaj pokazane, te postacie. Najpierw jest pokazany w ogóle ten cały pojazd, ośka, koła, na których one są rozmieszczone. Osoba, która kieruje tym pojazdem, tak? Następnie mamy tutaj Priestess, która potencjalnie składa coś w, w ofierze. Sam Glutos pięknie tutaj, który siedzi sobie na swoim tronie i kosztuje przyjemności życia. Kanibalistyczny Painbringer, no i te postaci ciągnące. Także jeżeli ktoś zbliży się za bardzo, to potencjalnie zostanie albo potraktowany czarem, tudzież któryś z tych miłych misiów się z nim bliżej zapozna. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o Glutosa. Z pewnością będzie więcej na Warhammer Community, jeżeli chcecie więcej poczytać o potencjalnie może jakichś umiejkach, zdolnościach. Myśmy tylko tutaj chcieli pokazać Wam jeszcze raz ten model. Middle Earth od pewnego czasu, co luty i co sierpień bodajże, wydawane są fagi do Middle Earth Strategy Battle Game i tak samo jest W tym roku w lutym. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, natomiast zainteresowanych zapraszamy, żeby sobie kliknęli na e, stronę z fagami i przeszli tutaj do Middle Earth Strategy Battle Game i w tym momencie jesteście w stanie sobie zobaczyć, że są to wszystko eratki, które zostały wydane dosłownie kilka dni temu, jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Są to eraty do podręczników, do armii i do głównego podręcznika. Zainteresowanych zapraszam na, tutaj na strony G W. Dalej, e, Cursed City. Właściwie co tydzień zaglądamy do Cursed City, ponieważ co tydzień mamy jakieś nowe informacje i w tym wypadku również patrzymy na Ulfenwatch, a to dlatego, że Qualities the Exile zmierza w stronę. Nowa bohaterka, która dzielnie walczyła z wampirami o swój dom. Niestety jej klan przegrał, jej bliscy zginęli i ona wściekła postanowiła zemścić się i zabić na amen wszystkie możliwe wampiry. Dlatego właśnie wybiera się do y, Ulfenkarn. Y, warto zwrócić uwagę, proszę bardzo, model tej bohaterki, strzały wykonane z mm, świętego drzewa i ta dzielna oto bohaterka postanowiła wytępić wampiry i nieumarłych z Ulfenkarn. No dobrze, co też dalej? Daughters of Khaine, wspominaliśmy o nich dużo, ponieważ też nowy Battle Tome, ale w tym wypadku też wspominaliśmy o, o, o czarach, o Endless Spellach, że zostały wydane nowe figurki do Endless Spellów, ale teraz nie tylko śliczne zbliżenia na te krwiste figurki, ale również są te spele. Także widzicie, jeżeli brakuje Wam krwi, jeżeli chcecie sobie jeszcze popatrzeć, jeżeli Was interesuje to, jeżeli gracie tą e, frakcją, to z pewnością warto zajrzeć jeszcze teraz e, przed premierą, ponieważ premiera już w tą sobotę. Warhammer Underworlds, update, roadmapy. Najpierw Wam pokażę co i jak. Mamy w lutym była już premiera chaośników, w, w marcu są jaszczurki, w kwietniu są wampiry, a w maju już wiemy, że w maju będą dwie bandy, między innymi właśnie, proszę bardzo, będą oruki. W zeszłym tygodniu pokazywaliśmy już jedną figurkę, a w tym tygodniu pokazujemy kolejną figureczkę.
E, preview Mortal Realms. Aha, okej. Już Wam mówię, o co chodzi. A mianowicie w tą sobotę o godzinie czternastej czterdzieści pięć na Twitchu albo na blogu tutaj na Warhammer Community o godzinie trzeciej zacznie się preview, zapowiedź tego, co czeka nas w Mortal Realmsach i dotyczy to Age of Sigmar, Warhammer Underworlds i Warhammer Quest. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, chcielibyście dowiedzieć się więcej, to wbijajcie w sobotę tutaj na Warhammer Community. Jeżeli nie będziecie mieli czasu, to zapewne ten artykuł będzie wisiał i będzie dostępny do Was dla przeczytania, a my jak zwykle za tydzień o tym wszystkim Wam opowiemy. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Games Workshop, zatem przejdziemy dalej. Tak jak zapowiedziałem, zaglądamy na Osprey Publishing, wchodzimy do zakładki Wargames Series i zaglądamy, co tam nowego. Dosłownie jutro będzie miała miejsce premiera A Billion Suns, która będzie dostępna. Być może część F L G S-ów już będzie miała, być może część jeszcze nie. Wynika to z faktu, iż cały czas są olbrzymie problemy związane z Brexitem, z covidem, przede wszystkim z Brexitem i z tym, w jaki sposób produkty z Wielkiej Brytanii przedostają się na kontynent. Niektóre firmy kurierskie sobie lepiej poradziły, niektóre sobie gorzej poradziły, niektóre firmy bez względu na to, jak dobrze się teoretycznie przygotowały, no utknęły, jeżeli chodzi o ilość biurokracji, problemów, różnic też międzypaństwowych, także musimy się, myślę, uzbroić jeszcze w trochę cierpliwości, ale widać światełko w tunelu, dotyczy to wszystkich dostawców. Część zmieniła firmy kurierskie, część wypracowała nową drogę, także prawdopodobnie od teraz w przód wszystkie produkty wysyłane, które będą zamawiane teraz, będą dochodzić szybciej. Natomiast problem jest z tym, co zostało wysłane wcześniej i utknęło, Ale miejmy nadzieję, że ten temat szybko się wyjaśni i wszyscy będziemy mogli skupić się znowu na premierach, nowościach, nagraniu, a nie na tym, dlaczego coś nie przyjechało i co się z tym dzieje. A Billion Suns, statki kosmiczne zapowiedziane były przez nas wcześniej i już jutro jest premiera. Natomiast widzimy, że jest nowa zapowiedź Absolute Emperor. Jeżeli chodzi o tą pozycję, to jest to pozycja Napoleonic Wargame Rules. Są to zasady, z tego co tu udało mi się tutaj wyczytać, Mass Battle Wargame, czyli bierzemy pod uwagę duże ilości jednostek i możliwość rozgrywania wojen z tego okresu. Myślę, że w ogóle ten okres staje się coraz popularniejszy, popularniejszy, wraca do łask, coraz więcej tytułów z tego okresu się pojawia. Dotyczy to zarówno wojen po, po jednej stronie, jak i po, po drugiej stronie yy, oceanów. Pojawiają się też gry z tego okresu przecież morskie, także myślę, że osoby mające, zbierające figurki będą miały naprawdę dobry okres, ponieważ jeszcze kilka nowych gier jest zapowiedzianych właśnie z okresu napoleońskiego, także nic tylko malować, zbierać, bo już niedługo tymi armiami będzie można grać w różne, różne systemy. Frostgrave. Wspomniałem o tym, że chciałbym poruszyć ten temat. W zeszłym roku pojawił się Frostgrave Second Edition. Było to miejsce dokładnie w sierpniu. Wiele osób e, przerzuciło się z Frostgrave'a jedynki, wiele osób w ogóle spróbowało swojej przygody z Frostgrave'em od razu z drugą edycją. I powstaje pytanie, co z suplementami? Wyszedł jeden nowy suplement, on dosłownie wyszedł chyba w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku i on jest od razu już oczywiście przygotowany pod drugą edycję, ale co ze starymi suplementami? Szczerze mówiąc, musiałem sobie też o tym przypomnieć, ale rzeczywiście były takie informacje podawane i między innymi tą znalazłem z trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, że na pytanie, czy Frostgrave druga edycja, czy suplementy z pierwszej edycji nadal będą kompatybilne, odpowiedź była, że tak, jeszcze raz tak, ale jak zjedziemy niżej, poza The Grimoire, to jest zestaw kart czarów, wszystkie pozostałe, również Ulterior Motives są, także jeżeli jesteście zainteresowani, to wszystkie wcześniejsze poza The Grimoire, czyli tymi kartami, spell kartami, wszystkie inne są kompatybilne z drugą edycją. Ok, to tyle jeżeli chodzi o Osprey Publishing i tym razem zmierzamy na stronę Great Escape Games. Na stronie sklepu Great Escape Games jesteście znaleźć, w stanie znaleźć również produkty innych producentów. Natomiast my się skupimy tylko i wyłącznie na rzeczach wydawanych przez Great Escape Games i pokrótce omówimy niektóre, niektórym się przyjrzymy trochę bardziej. Po pierwsze są to producenci e, figurek dwadzieścia osiem milimetrów i mają bardzo ciekawą i szeroką gamę figurek do drugiej wojny światowej. A mianowicie mają, jak widzicie, w tym miesiącu wychodzą Duńczycy, Grecy, Węgrzy, Węgrów jest dużo, Włosi, Rumuni, Niemcy spod Stalingradu, tak, Niemcy z bitwy o Berlin. Tych jest troszeczkę tych jednostek, wystarczy wejść i zobaczyć sobie, jak, ile jest, ile jest tych zestawów. Możecie sobie oczywiście to na spokojnie poprzeglądać. Są zdjęcia pokazujące te jednostki. Także jeżeli zbieracie którąś z tych armii, to być może to jest producent dla Was i warto Wam się przyjrzeć. Następnie zajrzymy na The Chicago Way. Skirmish osadzony w realiach lat trzydziestych dwudziestego wieku w Chicago i możemy walczyć jednym z gangów, jedną z grup o wpływy w Chicago. Jeżeli chodzi o dostępne grupy, to mamy między innymi agentów prohibicji, oficerów policji, moonshinersów, czyli to są ci, którzy w górach pędzili bimber, gangsterów, tak? Mamy również dodatkowe jednostki, osoby postronne. No, jest, jest tego troszeczkę. Bardzo fajne figurki. Zajrzyjmy sobie, proszę bardzo, gangsterów, żebyście sobie zobaczyli, jak ta ekipa wygląda. Te zdjęcia widzę tutaj. Okej, może tutaj nie widać tego, ale figurki są bardzo przyjemne i miło się je maluje. Poza tym są na przykład pojazdy, jeżeli chcielibyście w ogóle zbudować stół, no to niewątpliwie będą dodawać one niesamowitego klimatu. Budynki różnych producentów, które pasują do tego okresu, dzięki czemu poświęcając no, trochę kasy i trochę czasu jesteśmy w stanie zbudować naprawdę piękną, piękną makietę. System jest prosty, przyjemny, bazujący na innym systemie Dead Man's Hand, o którym jeszcze Wam opowiem, bo to jest również Great Escape Games. Następnie wchodzimy na Sword and Spear. Sword and Spear to już jest druga edycja, to zestaw zasad do rozgrywania bitew, zarówno w antyku, jak i w średniowieczu i wszystkie osoby, które mają armię w piętnastce, w dwudziestce, w dwudziestej ósemce, właśnie z tego okresu, serdecznie zachęcam do zapoznania się z tym tytułem, ponieważ jest on naprawdę bardzo ciekawy, warty uwagi, trochę przeoczony, a bardzo, bardzo ciekawy. Wyszła też wersja fantasy, gdybyście byli zainteresowani. Następnie tu są jakieś inne produkty. Tutaj mamy startery do jednostek bułgarskich, gdybyście byli zainteresowani. Proszę bardzo, możecie sobie spokojnie poprzeglądać do drugiej wojny światowej. A my przechodzimy dalej. Seven Days to the River Rhine, czyli to jest tytuł gry, która, w której możecie rozegrać hipotetyczną sytuację, co by się stało, gdyby w latach osiemdziesiątych podczas zimnej wojny jednak doszło do konfliktu, do wybuchu i jak ta wojna mogłaby się potoczyć. Jeżeli jesteście zainteresowani taką alternatywną historią, to bardzo, bardzo ciekawy tytuł, na który, któremu warto się z pewnością przyjrzeć. Następnie Rules of Engagement to taki zestaw zasad do rozgrywania konfliktów ogólnie z dwudziestego wieku aż po dzisiejsze czasy.
Następnie tysiąc dziewięćset czternaście. tysiąc dziewięćset czternaście pozwala nam na rozgrywanie gier z okresu pierwszej wojny światowej. Jest to zestaw zasad, które bazują nieco na zasadach Iron Cross. Iron Cross jest tuż obok, tutaj widzicie, Iron Cross znowuż jest systemem osadzonym w okresie drugiej wojny światowej, natomiast oba systemy oparte są na podobnych, podobnych zasadach. Clash of Empires, nieco starszy tytuł dotyczący właśnie wojen w Antyku oraz suplementy do niego. I przechodzimy do Dead Man's Hand, czyli do drugiej pozycji, której chciałem się przyjrzeć, czyli bliżej. Wcześniej pokazywałem Wam The Chicago Way, a teraz The Dead Man's Hand, ponieważ część z tych, tak jak Sword and Spear, czy Seven Days to Reign, czy tysiąc dziewięćset czternaście, czy Iron Cross są, są zestawami rzeczywiście zasad, to tutaj Dead Man's Hand ma też dedykowane figurki. Jest to skirmish osadzony w, na Dzikim Zachodzie, jest wiele dodatków, niektóre są nieco fantasy, e, także osoby nie tylko zainteresowane ściśle Dzikim Zachodem, ale być może jakimiś miksami również mogą znaleźć coś za, dla, dla siebie. Zobaczmy sobie, tutaj są zasady, tutaj są figureczki, my chcemy figureczki, figureczki. Czekajcie, tutaj jest starterek, który jest bardzo fajny. Dead Man Hand Miniatures, Gangs i proszę bardzo, te wszystkie zestawy, to jest zestaw, to jest zestaw, to jest zestaw, to jest zestaw, to są, tu są te cztery podstawowe, możemy sobie zobaczyć, jak wyglądają nasi dzielni kowboje. Jest i ekipa, proszę bardzo. Także każdy taki zestaw to jest kilka figurek i to są te pierwsze podstawowe, które wyszły, a później były dodawane kolejne, tak? Jest ich naprawdę dużo, ponieważ one też były dodawane wraz z wychodzeniem kolejnych suplementów do gry. No i się to bardzo fajnie rozrosło, także osoby zainteresowane takim przyjemnym, lekkim skirmiszem osadzonym właśnie w realiach e, Dzikiego Zachodu, bardzo fajny klimat. Nie tylko są figurki dostępne, z tego co pamiętam mieli tutaj też cywilów, casualties, zwierzęta, ale były też pojazdy, gdzieś widziałem, były też budynki, także a osoby zainteresowane serdecznie zapraszam na stronę Great Escape Games. Myślę, że każdy znajdzie chociaż coś dla siebie, bo zarówno zasady, jak i figurki warto, warto przyjrzeć się tej firmie.
Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Tak jak wspominałem na samym otwarciu, będziemy wdzięczni o wszelkie komentarze, które mogą nam pomóc ukierować ten program w stronę, która Was interesuje. To jest dla nas ważne, żeby ten przegląd był przygotowywany dla Was. On jest subiektywny, my go, my go gdzieś tam dobieramy, ale chcielibyśmy, żebyśmy też Wam, żebyście też wskazywali nam, w którą stronę warto, żebyśmy spojrzeli i czemu możemy poświęcić nieco więcej czasu. Jeżeli Wam się podobało, proszę, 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 lajkujcie. Jeżeli chcielibyście widzieć, proszę, proszę, subskrybujcie. Wówczas będziecie dowiadywać się o e, naszych najnowszych produkcjach, kiedy tylko one się pojawiają. Jeżeli jesteście zainteresowani informacją o nas, o naszej działalności, o naszym sklepie, zapraszamy na naszą stronę face-, facebookową sklep Warband, zapraszamy na naszą stronę sklepową warband kropka p l. I to tyle na dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!